Jako Instytut Ochrony Roślin w ostatnim czasie otrzymujemy coraz więcej sygnałów od plantatorów kukurydzy o pojawie na ich polach chrząszczy stonki kukurydzianej. Jest to o tyle, o tyle ciekawe, że rolnicy, którzy zgłaszają nam to zjawisko, nie wykorzystują żadnych pułapek feromonowych, czyli wchodzą w łan kukurydzy i bez problemu na liściach kukurydzy, na kolbach mogą zaobserwować chrząszcze. No i zadają pytanie, no dlaczego tej stonki kukurydzianej jest tyle? A tych odpowiedzi, tych, tych, żeby odpowiedzieć na to pytanie, to niestety no, trzeba wrócić tak naprawdę do początku pojawu tego szkodnika w naszym kraju. Warto wiedzieć, że stonka pojawiła się w Polsce w dwa tysiące piątym roku, po raz pierwszy w województwie podkarpackim. Wtedy też została wykryta. Wówczas była ona organizmem kwarantannowym, czyli z chwilą jej wykrycia Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa prowadziła specjalne procedury fitosanitarne zmierzające do zlikwidowania pierwszych ognisk szkodnika. Niestety nie udało się stonki kukurydzianej całkowicie wytępić z naszego kraju. W kolejnych latach pojawiała się, no i występuje nieprzerwanie do dnia dzisiejszego. W dwutysięcznym, od dwa tysiące czternastego roku stonka kukurydziana nie jest już jednak organizmem kwarantannowym, czyli z chwilą, kiedy stwierdzamy ją na polach, nie ma już żadnego obowiązku informowania kogokolwiek o tym fakcie. Tutaj już decyzja o tym, co z tym szkodnikiem robić, zależy tak naprawdę już od plantatora, czy go zwalczać, czy też nie. Ale, co jest niezmiernie ważne, stwierdzanie stonki kukurydzianej na polach, na roślinach, bez użycia jakichkolwiek pułapek chwytających, które przyciągają szkodnika, jest już sygnałem do tego, że populacja szkodnika już jest na tyle duża, że jest on powszechny w całym praktycznie kraju. W ostatnim czasie wykonaliśmy objazd wielu regionów Polski, stosując pułapkami feromonowymi, bo chcieli, potrzebowaliśmy chrząszcze do badań struktury genetycznej. Stąd też wiemy już, że owad jest powszechny praktycznie w całej południowej Polsce oraz w Polsce centralnej. Mało tego, ilość odławianych przez nas osobników jest bardzo duża. Zdarzało, zdarzało się, że w ciągu nocy udało się złapać nawet trzy tysiące osobników na jedną pułapkę feromonową. Zwykle to było jednak kilkadziesiąt sztuk. To jednak świadczy, że szkodnik znalazł bardzo dobre warunki do swojego rozwoju, no i jest wszechobecny. I dlaczego tak się stało? Stonka kukurydziana jest tak naprawdę jednym z nielicznych szkodników, które cały swój rozwój uzależniają od obecności kukurydzy.
Więc jeżeli roślina ta jest uprawiana dwa lata pod rząd na tym samym stanowisku, a w glebie znajdują się jaja szkodnika, dzięki temu owad może przejść przez cały cykl rozwojowy. Stąd te, ta obecność stonki w Polsce rosnąca to jest efekt tego, że zaczęły od pewnego czasu dominować w naszym kraju monokultury niechronione chemicznie. A to jest niezmiernie trudne, bowiem do tej pory nie zarejestrowano żadnego preparatu do chemicznego zwalczania larw. W innych krajach, w których stonka występowała, od razu rejestrowano bądź to zaprawę owadobójczą, bądź preparat doglebowy, żeby pozbyć się problemu larw, które uszkadzają system korzeniowy. One są najtrudniejsze do zwalczenia, ale zarazem są najgroźniejszym stadium rozwojowym szkodnika. W naszym jednak kraju przyjęliśmy troszeczkę inną koncepcję zwalczania gatunku, bowiem y, stosujemy od wielu lat preparaty do nalistnego zwalczania chrząszczy celem ograniczenia ich populacji. Tu jednak pojawił się problem. Bardzo niewielka liczba gospodarstw, zwłaszcza w tamtym czasie, kilka lat temu, nie miała dostępu do takich opryskiwaczy. Wobec tego plantacje pozostawały całkowicie niechronione przed stonką kukurydzianą. Owad więc miał doskonałe możliwości do namnożenia się przez ten okres kilku lat i teraz zaczynamy widzieć tego efekty. Coraz łatwiej jest chrząszcze wykryć w łanie. Nie powodują one jeszcze oficjalnie, nikt nie zgłosił jeszcze szkód powodowanych przez tego szkodnika. Niemniej na tych polach, które są bogate w chrząszcze, możemy zaobserwować na przykład poprzegryzane znamiona, poprzegryzane blaszki liściowej. To już są takie wizualne wskazówki mówiące nam o tym, że stonki jest dużo w danej uprawie. Stąd powinniśmy tym bardziej zwrócić uwagę na to, żeby tego, ten gatunek w kolejnych latach monitorować, bowiem może w przyszłości stanowić coraz większy problem, zwłaszcza jeżeli nie będzie kompleksowo zwalczany z wykorzystaniem różnych metod, tych chemicznych, jak i niechemicznych.